Jakie problemy rozwiązuje aplikacja MultiBizApp? Przez ostatnie trzy tygodnie przeprowadziliśmy troszeczkę rozmów. No myślę, że spokojnie powyżej stu e, takich od A do Z rozmów właśnie w temacie MultiBizApp, telefonicznych rozmów. Z większością z Was, z, z takimi osobami, które zarejestrowały się na webinar, żeby dowiedzieć się więcej na temat aplikacji. Większość z tych, które odebrały telefon, no to są osoby, które były zorientowane w biznesie, widziały, o co w tym wszystkim chodzi, jakby większą część tego webinaru obejrzały. Nie całość, bo może tam dwadzieścia do trzydziestu procent obejrzało całość tego webinaru też z, z powtórkami, ale większość do końca nie obejrzała. Tak, tak czy inaczej, większość z Was się orientuje mniej więcej, o co w tym wszystkim chodzi. No właśnie, ale to chodzi o mniej więcej. I teraz zobacz. Na nasze webinary przez ostatnie piętnaście miesięcy plus minus zapisało się jakieś cztery pięć tysięcy ludzi, nie? Na, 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 przez nasze webinary. I teraz w większości z tymi, z którymi rozmawiamy, bo akurat ja rozmawiam, akurat moja współpracowniczka tutaj rozmawia, tak, bo no, cały czas musimy się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi u ciebie, że ty jeszcze nie rozumiesz, co masz w ręku, nie? No bo zobacz, Apka MultiBizApp rozwiązuje wszystkie twoje problemy. Szczególnie mówię tutaj do osób, które już działają w marketingu sieciowym, które budują struktury konsumenckie, które wiedzą, na czym to polega, albo przynajmniej myślą, że wiedzą, na czym to polega i tak dalej. Mówię też do tych, które przeskakują z firm do firm, z firmy do firmy, z firm do firm też, w poszukiwaniu czegoś nowego, bo tam im coś nie pasuje, tam im produkt nie pasował, tam im szkolenie nie pasowało, tam im prowadzenie, coś tam nie, nie pasowało i przeskakują. W każdej z nich nie potrafili czy dopinać sprzedaży, czy rejestrować nowej osoby do biznesu, czy zamykać, powiedzmy, sprzedaży, czy zamykać, czy, czy, czy rozwiewać obiekcji i tak dalej, i tak dalej. No to na te wszystkie problemy właśnie odpowiada apka MultiBizApp. Nie? No bo nie musisz szukać, mało tego, że nie musisz człowiekowi tłumaczyć, że twoja firma jest najlepsza, bo e, da, wysyłasz człowiekowi bezpłatną aplikację ze swoim kodem Tak, czyli powiedzmy z takim linkiem afiliacyjnym, to nie jest link, bo to jest kod. Człowiek sobie pobiera z, z, z Google Play lub z App Store z twoim kodem i on jest zawsze do ciebie przypisany, ale on ma to darmowo, on bezpłatnie to pobiera. Tak? Automatycznie, ja już nie mówię o tobie, że ty masz to, tak? E, bo ty już masz to pobrane, ty jesteś menadżerem, może być u nas menadżerem w aplikacji, czyli mieć ten swój kod do rejestracji innych osób już od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych na miesiąc właściwie, tak? Czyli możesz sobie nawet wypróbować miesiąc czasu, nie będzie ci odpowiadać, to możesz zrezygnować, tak? Po prostu to jest niesamowite, w żadnej firmie czegoś takiego nie ma, tak? No ale wracając do tematu i teraz rozdajesz te, te apki i ten człowiek sobie sam wybiera, sam sobie wybiera, z jaką on firmą chce zacząć współpracować. Rozumiesz? Czyli tam w środku jest teraz czternaście projektów, wysokomarżowych projektów po to, żeby za jednego leada, za jedną sprzedaż wpadła tobie, kolokwialnie mówiąc, dobra kasa, jak będzie finalizacja sprzedaży. Tak? No bo, bo po to my robimy biznes, po to, żeby mieć pieniądze, żeby zarabiać godnie ze swojej pracy, nie? To zobacz, że już na bezpłatnej aplikacji ten człowiek, kiedy pobierze z, twoje, z, twojego, z, twoje, z twoim kodem aplikację, to on na bezpłatnej aplikacji może zarabiać pieniądze. Ty jak masz swoją bezpłatną aplikację, też możesz zarabiać pieniądze, bo jak masz czternaście firm w środku w podorędziu, to nawet nie posiadając tego kodu, rozmawiając z drugą osobą na żywo, czy tam w internecie, jakkolwiek rozmawiasz z drugą osobą i, i usłyszysz, że ona potrzebuje jakiejś usługi z tych czternastu, które są tam w środku, wpisujesz tą osobę jako leada. E, jeśli będzie finalizacja sprzedaży z poszczególnych firm, do których dodałeś tą osobę, to ty masz z tego prowizję, nawet na bezpłatnej aplikacji. Wyobraź sobie, czyli jakby nie ma obiektywnej przyczyny dzisiaj takiej, żebyś nie miał tej aplikacji w swoim telefonie. Nie? A ty jeszcze tego nie rozumiesz, bo jak rozmawiamy, w, e, poświęcamy masę czasu, energii, no i też niestety pieniędzy, bo edukacja, pamiętaj mój drogi, kosztuje. Tak? Czyli my chcemy ci dać bardzo dobre pieniądze z wynagrodzeń, z prowizji i tak dalej, tylko musisz się liczyć z tym, że im dłużej ty tego nie będziesz rozumiał, tym więcej my musimy wydawać na edukację, tak? No bo czy sponsorować filmiki, czy webinary, czy to, to wszystko wymaga czasu, pieniędzy, energii, zaangażowania i tak dalej, tak? To tym mniej będziesz mógł zarabiać po prostu w aplikacji, no bo skądś te pieniądze muszą się brać, tak? Im szybciej to zrozumiesz, a jak najszybciej zrozumieć, wejdź w link powyżej czy poniżej, gdzieś w opisie będziesz widział link do webinaru, bezpłatnego spotkania online, gdzie tam wszystko od A do Z masz powiedziane, tylko warunek jest taki, że tam to jest, nie wiem, czterdzieści minut trwa.
Że musisz się skupić na tym, co tam jest powiedziane. Tak? Bo jak rozmawiamy z wami, to nawet osoby, które odsyłamy, bo, bo co my zazwyczaj robimy na takim, na takiej rozmowie telefonicznej? Ona mówi, ta osoba mówi, tak, zarejestrowałem się, ale obejrzałeś do końca? No nie. My oczywiście widzimy, czy, czy to obejrzałeś do końca, czy nie, bo mamy to wszystko w statystykach, tak? Ale w większości przypadków nie obejrzałeś lub obejrzałem tam coś, ale to leciało w tle, trochę zasypiałam, trochę to, trochę tamto. Dostajesz <clears throat> informację, która może zmienić twoje życie finansowe, ale też w ogóle życie. No bo jeśli będą ci przychodzić co, codziennie, co, co tydzień, co miesiąc prowizje z tego, że tysiąc ludzi pobrało tą aplikację, tak? No to to zmienia twoje życie. Chcąc czy nie chcąc. Tak? Bo jeśli przychodzą ci pieniądze niezależnie od twojego czasu, to to zmienia twoje życie. To jeśli ty dostajesz możliwość zmiany swojego życia i ty zasypiasz na tym, no to jak ty chcesz to zmienić? Tak? Kolejna, kolejny mankament, jaki rozwiązuje, rozwiązuje ta apka. Comiesięczne aktywności własne. Działasz teraz w jakiejś firmie, współpracujesz z jakąś firmą lub współpracowałeś, to zobacz, sprawdź, ile miesięcznie musisz w swojej firmie wydawać pieniędzy na zakupy własne, na obroty własne, osobiste, żeby kwalifikować się do wypłaty prowizji każdego miesiąca. I nie jest to sto złotych. Nie jest to sto złotych. Tak? A teraz wyobraź sobie sytuację, że, żebyś miał czterna-, z czternastoma firmami współpracować i w każdej robić comiesięczną aktywację. Tą, te obroty własne. Tą aktywność. Nawet jeśli by było to po sto złotych, to jest tysiąc czterysta złotych miesiąc w miesiąc. Tutaj zaczynasz od dziewięćdziesięciu dziewięciu. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I możesz to mieć, czyli z czternastu firm możesz zarabiać teraz, tu i teraz, inwestując, można powiedzieć, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Oczywiście to jest jedna z opcji, bo możesz wziąć, od razu sobie ściąć te koszty, zainwestować tam pięćset, czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych na cały rok. Czyli wychodzi jeszcze mniej, bo pięćdziesiąt złotych nawet niecałe na miesiąc. Tak? Oczywiście, jeśli chcesz się uczyć tego i chcesz mieć e, wiedzę od człowieka, który szesnaście lat żyje z tego, o czym ci teraz mówi, jest właścicielem, współwłaścicielem, prezesem, tak? Jednej takiej czy innej firmy i tak dalej, i żyje z tego i robi to online przez tyle lat, to możesz wziąć w pakiecie wiedzę i pojazd, który cię doprowadzi do twojego sukcesu za tysiąc sto osiemdziesiąt osiem złotych. Bo tam masz też w tym linku, który gdzieś tam widzisz poniżej, powyżej, możesz sobie przeczytać, zobaczyć, jaka jest oferta.
Czyli masz trzy opcje dołączenia: dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na miesiąc, czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych na cały rok lub pakiet z wiedzą, dost-, którą dostajesz w Akademii Proste, ale Niełatwe, czyli mentoring mój na cały rok, gdzie uczę cię krok po kroku, jak zaistnieć w internecie i jak to robić z sukcesem, żebyś nie miał problemu, skąd brać ludzi, jak ich konwertować, jak im polecać apkę, jak oni mają jej pobrać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli tu nie masz żadnych wymówek. I większość z was, z którymi rozmawiamy, mówicie, że nie macie pieniędzy, niektórzy nie mają czasu, niektórzy nie mają ani czasu, ani pieniędzy. No to właśnie to jest rozwiązanie na twoje problemy. Rozumiesz? To jest rozwiązanie na twoje problemy. Bo dodajesz człowieka, czy do aplikacji, czy jako leada i tak naprawdę wszystko dzieje się poza tobą. Po prostu. Nie? To, co cię proszę, mój drogi, moja droga, to jest to, żebyś się skupił na tym, co w danym momencie robisz, bo masa z was jest po prostu rozproszona. Nie da rady robić pół na pół, nie ma czegoś takiego jak multitasking, to jest bzdura. To jest bzdura. Musisz się skupić na tym tu i teraz, co robisz. Bo pamiętaj, że ja jestem praktykiem, czy Mirek Mankiewicz, mój wspólnik tutaj w MultiBizApp, my jesteśmy praktykami. My nie, my specjalnie y, okrajamy, można powiedzieć, te, te nagrania, te przekazy i tak dalej, po to, żeby ci dać skondensowaną wiedzę, to co jest najważniejsze tu i teraz, żebyś mógł od razu zaskoczyć i, i wystartować. Jesteśmy młodym projektem, oczywiście tam piętnaście miesięcy funkcjonujemy i tak dalej. Wiemy o tym, że masa czasu i masa pracy jeszcze przed nami, edukacji twojej i tak dalej. Oczywiście. Ale nie może tak być, że jesteś u mnie na listach adresowych, e, słuchasz, oglądasz, e, jesteś na webinarach, jesteś na, e, jakby czytasz i, i klikasz gdzieś tam w reklamy moje i tak dalej, i tak dalej i tych podstawowych rzeczy nie rozumiesz, bo to jest, to jest tragedia. Ta apka i ten model biznesowy jest do bólu prosty, do bólu. On jest zrobiony od dystrybutorów dla dystrybutorów. Z rynku, gdzie ja się z tymi problemami przez całe życie, można powiedzieć, borykałem i ludzie, z którymi współpracu-, współpracuję i oni ze mną współpracu-, współpracują lub współpracowali, cały czas mają te problemy. Jak zamykać sprzedaż, skąd brać ludzi, jak im wytłumaczyć, że moja firma jest najlepsza, mój produkt najlepszy i tak dalej. Tu tego wszystkiego nie masz. Tutaj wysyłasz aplikację, facet pobiera, czy tam babka i jest sprawa załatwiona. Po prostu. Jeśli oczywiście chcesz się nauczyć i robić to jako ekspert, robić to na full skalę i na, na full etat, zapraszam Cię również z opcją Akademii, gdzie masz au-, automatycznie od razu o tysiąc złotych taniej niż normalnie, bo Akademia to jest około dwa tysiące złotych, a tu masz tysiąc sto osiemdziesiąt osiem i jeszcze masz mechanizm, czyli ten pojazd do zarabiania pieniędzy. Także reasumując, obejrzyj sobie webinar, gdzieś tam link w, w, jest w opisie, w komentarzu, w opisie i wejdź sobie w ofertę i wybierz, co potrzebujesz.
Możesz pobrać bezpłatną aplikację, to każdy z nas powinien sobie ją pobrać. Po prostu zobaczcie, jak to hula, jak to lata. I dwa, jeśli chcesz z nami budować strukturę, budować wielopoziomowy biznes, jest taka opcja, masz wtedy możliwość wykupienia swojego własnego kodu, taki jak teraz masz kod, który, do, który pobierasz ode mnie czy od naszych partnerów, to tak samo ty masz taki kod i możesz tym, tym kodem rekomendować kolejne bezpłatne aplikacje. Tylko mój drogi, moja droga, skup się na tym, bo bez skupienia wykonaliśmy, mówię, przez ostatni miesiąc czasu masę telefonów, nie tylko w tym projekcie, ale w ogóle. Ludzie są rozproszeni, jesteś rozproszony i przez to niestety nie osiągasz wyników, rezultatów, jaki, jaki byś pragnął, jakie, jakie byś chciał. Po prostu, bo jesteś rozproszony. Nie możesz być jedną nogą w minus pięćdziesiąt, drugi, w dru-, a drugą w plus pięćdziesiąt. Po prostu nie masz szans. Nie możesz jednym uchem słuchać radia, drugim e, słuchać telewizji, oglądać, tutaj słuchać jeszcze czegoś innego, oglądać jeszcze co innego. Nie ma takiej możliwości. Oczywiście możesz, tylko problem polega na tym, że nie będziesz ani tu, ani tu. Po prostu. Skup się, obejrzyj, jeśli zdecydujesz, że to nie jest dla ciebie, okej. Odpal sobie to, wyłącz, e, wykasuj, odlub e, fanpage'a i święty spokój. Jeśli zdecydujesz, że to jest to, idź w to po prostu. Zrób wszystko, co jest powiedziane, dlatego że my jesteśmy po to, żebyś ty zarabiał tam pieniądze. Po prostu. Nie? To tyle. Jeśli masz pytania, mój drogi, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy nie strzelali na ślepo. Mam już jakieś wnioski po tych rozmowach, mam już jakieś aspekty, które trzeba poruszyć, doprecyzować i tak dalej, ale dawaj znać, czego jeszcze nie rozumiesz, bo to jest przełomowe dla ciebie, zrozum. To jest przełomowe, nie musisz już szukać. Tych firm, tych projektów w środku aplikacji będzie cały czas coraz więcej, ale to nie ma znaczenia. Ich może być tam tysiąc. Jeśli ty nie będziesz rozumiał idei apki, to nic się nie wydarzy. Może być tam nawet milion firm i nic tam, nic nie osiągniesz. Dzisiaj największa firma na świecie, najlepsza, e, najbardziej dochodowa, Amway, ma milion produktów w swoim portfolio. No i co w związku z tym? Jak ty tam nie zarabiasz? Co z tego? Tak? Trzymaj się i do zobaczenia. Czekam na twój feedback, e, wiadomość, komentarz, żebyśmy mogli dalej rozwiewać i tutaj mówić o tym, co jest w tej apce przełomowego dla ciebie. Pozdrawiam, cześć, cześć.